Czy jest możliwa cywilizacja bez rodziny? Dlaczego powinniśmy przeciwstawiać się instytucjonalizacji związków homoseksualnych? Jak możemy chronić rodzinę? O tym dzisiaj w Teraz i Zawsze będę rozmawiał z Markiem Jurkiem i Pawłem Milcarkiem. Zapraszam, Tomasz Rowiński. W ostatni weekend mieliśmy dwa ważne wydarzenia. 18 czerwca przyszedł ulicami Warszawy Narodowy Marsz Życia i Rodziny, a dzień wcześniej mieliśmy manifestację politycznego ruchu homoseksualnego. Można powiedzieć, że w jeden weekend mieliśmy taki rodzaj takiego fokusa, tak, na starcie cywilizacyjne. Myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy porozmawiali o wadze rodziny w ogóle właśnie w cywilizacji, o takiej cywilizacyjnym sensie rodziny, bo z jednej strony mamy dosyć takie szerokie w Polsce, ciągle deklaratywne przekonanie, że rodzina jest ważna, tak? Znaczy rodzina daje pewną stabilność wychowawczą wobec dzieci, daje też jakąś stabilność emocjonalną małżonkom, ale też taką stabilność społeczną. Jakbyśmy nawet spojrzeli w dawniejsze dzieje, no to klan czy plemię, no takie rozszerzone formy rodziny miały wręcz, można powiedzieć, postać taką quasi-państwową, to znaczy, że rodzina dawała w ogóle cały kontekst życia ludzkiego.
Albo kulturową, no bo patrycjusze, ci, którzy znają ojców, w odróżnieniu od plebejuszy.
Tak. Tak, ale w jakichś tam barbarzyńskich sobie nazwijmy strukturach to nawet w ten sposób wyglądało.
Tak.
Ale zresztą taka klasyczna, można powiedzieć, definicja narodu, ta przednowoczesna, to było właśnie to myślenie o tej wspólnocie szerszej rodziny. Więc wydaje mi się, że to jest rzeczywiście taka kwestia, o której warto porozmawiać, o tym, jak dzisiaj rodzina, jakie znaczenie ma rodzina, szczególnie w tym kontekście, że też często mówimy, że potrzebna jest polityka na przykład, tak, prorodzinna państwa. Więc to jest ten jeden wątek, który chciałbym dzisiaj z wami poruszyć, ale jest też taka druga sprawa, która często w mediach, powiedzmy lewicowych jest podnoszona i często takie stanowisko nasze katolickie czy prawicowe jest wyśmiewane, to znaczy nasz sprzeciw, który idzie razem z afirmacją rodziny wobec instytucjonalizacji innych, nazwijmy to, związków romantycznych, tak bym to sobie określił. To znaczy, dlaczego w tym naszym stanowisku nie zawiera się samo takie mówienie o potrzebie wsparcia rodziny, ale jednocześnie dodajemy ten, nazwijmy to, taki negatywny element. Mówimy, że nie można innym, na przykład związkom homoseksualnym, nadawać jakichś praw, czy nawet nie chodzi o prawa, w ogóle o dawanie instytucji, tak, tego typu relacjom. Czy moglibyśmy od tego wątku zacząć, Marku?
Znaczy, po pierwsze, jeżeli jest pewien wzór społeczny, to ochrona rodziny nie oznacza tylko tego ochrony fizycznej, no bo fizycznie powinien każdy człowiek być chroniony, każda instytucja, nawet dobro materialne powinny być fizycznie chronione, tylko ochrona oznacza w tym wypadku zachowanie pewnego wzoru społecznego, że <clears throat> mianowicie nasza kultura i prawo no, chroni to, że monogamiczny związek kobiety i mężczyzny, gwarantujący ich równość poza wszystkim, ale gwarantujący również ich wzajemne obowiązki, które mają znaczenie dla osób trzecich z kolei, to znaczy dla ich dzieci, dla wychowania ich dzieci, jest uznany przez państwo. No bo dodajmy jedną rzecz bardzo ważną w tym kontekście drugim, o którym ty mówiłeś, czyli tych rewindykacji polityczno-homoseksualnych, <clears throat> że przecież z punktu widzenia prywatności, szacunku dla prywatności, ja lubię go nazywać immunitetem, zresztą to ludzie w różne relacje wchodzą i tak dalej. I z faktu, że one nie mają rangi prawnej, nie wynika tego, że na przykład są w jakiś sposób ścigane przez państwo. Chociaż mówię zawsze tutaj, jednak opinia chrześcijańska powinna być świadoma drugiej rzeczy i każdy z nas, że poszanowanie prywatności, ten prawny immunitet prywatności nie oznacza oczywiście moralnej aprobaty, no bo jeżeli jesteś w towarzystwie, widzisz na przykład, że mąż się źle zwraca do żony i tak dalej, no to myślisz o tym jak najgorzej z reguły, no ale człowiek się zastanawia, czy interweniować, czy nie, bo to już jest zupełnie inna sprawa, ale na przykład nie interwencja ze względu na niedelikatność, stosowność, że lepiej wybrać moment i tak dalej, albo w ogóle no, to są sprawy, na które nie ma zewnętrznie rady, nie oznacza aprobaty. Tak samo w wypadku na przykład w społeczeństwie chrześcijańskim, tak samo w wypadku relacji homoseksualnych. One pozostają w sferze prywatnej, to znaczy nie w sferze relatywizmu, tylko w sferze, gdzie ludzie sami, znając prawo moralne, swoje obowiązki, tylko oni mogą je wykonać, bo są rzeczy, do których nawet społeczeństwo czy normy kultury nie nakłonią, które człowiek musi wykonać na koniec sam, jeżeli mają być wykonane. Taki jest sens pomocniczej funkcji państwa czy społeczeństwa w stosunku do mniejszych wspólnot czy do jednostki, że ono chroni te normy i tak dalej, dzięki którym z kolei pojedynczy człowiek czy mniej pojedynczy człowiek realizuje swoje obowiązki, bo je zna na przykład dzięki kulturze, a rodzina zachowuje swoją wolność, bezpieczeństwo i tak dalej. Ale powtórzmy jeszcze raz, bo to chcę zaznaczyć, że z faktu, że państwo wyróżnia, chroni, wspiera rodzinę, to wynika między innymi z tego, że w rodzinie mamy do czynienia z publicznymi wręcz obowiązkami ludzi nawzajem wobec siebie i to ma ogromną wartość społeczną, pewnie o niej jeszcze będziemy mówić. Nie wynika to, że w jakiś sposób państwo atakuje wszelkie inne formy życia, no bo te inne formy są ochronione z prawnego punktu widzenia immunitetem prywatności, chociaż oczywiście nie są ochronione przed prawem moralnym, bo ono, kultura na przykład, no musi wiedzieć o tym, że rodzice mają obowiązki wobec dzieci, a nie na przykład mają prawo porzucić swoje dzieci. Że rodzice mają nie tylko obowiązki materialnej opieki, ale mają się o nie troszczyć, a nie mają je zaniedbywać. I te normy kultury są równie ważne w społeczeństwie jak wymogi prawne. One je dopełniają. Więcej można powiedzieć, że bez funkcjonowania tych norm kultury, to jak bez funkcjonowania rodziny, w ogóle państwo nie jest w stanie, państwo, społeczeństwo nie jest w stanie zrealizować dobra wspólnego.
Ale może jakby kwestia rodziny nie jest tylko kwestią państwa, tak? Bo troszkę jakby przeszliśmy w tej naszej rozmowie w tę stronę, że pewna wyjątkowość państwa wynika z rodziny wynika z tego, że to państwo dowartościowuje rodzinę, ponieważ dostrzega jej szczególną wartość taką społeczną, ale może po prostu ta różnica wynika z natury, tak?
Nie, odwrotnie to, odwrotnie.
To znaczy, chciałbym Pawła teraz poprosić.
Nie, ale to odwrotnie, to mówię, ale doprecyzujmy jedno, że dla społeczeństwa obywatelskiego, civitas państwa i tak dalej, rodzina jest dlatego ważna, że w rodzinie ludzie zawierają trwałe wzajemne obowiązki, przyjmują trwałe wzajemne obowiązki wobec siebie i tego dobra, które dostają od innych ludzi, w żaden inny sposób nie dostaną. Więc to nie jest kwestia żadnego wyróżnienia, promocji, tylko kwestia uznania pewnego dobra, które w żaden inny sposób nie zostanie zrealizowane.
Mhm. Pawle, chciałbym zapytać właśnie o naturę rodziny, bo dzisiaj się relatywizuje rodzinę w ten sposób, mówiąc, że to jest jeden z szeregu takich związków, jakie ludzie mogą sobie tworzyć, tak? A my jednak zauważamy, że ta szczególna więź między na przykład państwem, tą szerszą wspólnotą, a rodziną, znaczy wynika z tego, że rodzina jednak sama w sobie jest jakby wydobyta z tego tła różnych ludzkich związków, ma jakieś szczególne cele, szczególne przeznaczenie i że to nie jest tylko taki wolontaryzm polityczny, że o, prawda, była taka cywilizacja, która akurat dowartościowała sobie rodzinę, że to jest jakby problem poważniejszy.
No tak, słuchałem przed chwilą <clears throat> tego, co mówił Marek i bardzo jestem wdzięczny za to wyakcentowanie tej perspektywy organicznej i nietotalitarnej, to znaczy takiej, że jakby na przykład rozpoznanie dobra lub zła jakiegoś obyczaju nie oznacza automatycznego przenoszenia wszystkich tych rozpoznań do prawa karnego, tak, do postępowania państwa, ale też i w drugą stronę, że z kolei państwo nie jest Nie jest obserwatorem wyłącznie poszczególnych obywateli, ale także tego, jak ludzie są ze sobą realnie w swojej naturze związani. I to jest ten problem, prawda? Relacji między dwiema wspólnotami, które tradycyjnie rozpoznaje się jako naturalne. I naturalne w tym sensie, że mówimy o państwie i rodzinie. Naturalne w tym sensie, że ich tworzenie jest w jakimś sensie jakoś niezbędne i spontaniczne dla tego, kim jest człowiek. No, oczywiście człowiek realizuje ten swój społeczny instynkt, czy naturę na różnych kierunkach, w różny sposób, ale są takie punkty odniesienia, które dla życia i rozwoju człowieka wydają się od początku niezbędne. To znaczy z jednej strony ten najbliższy obszar chroniący, i to nie jest grupa przyjaciół, tylko właśnie rodzina, bo to jest wspólnota, pytałeś o to, to jest wspólnota, którą wyróżnia przede wszystkim potencjalna płodność, tak? Zdolność do tego, żeby w niej wewnątrz rodzili się bliscy, najbliżsi, tak? Naturalnie ludzie, czyli potomkowie, ludzie, w których centrum tej wspólnoty jest małżeństwo, ale które jakby stopniowo rozwija się, tak? Nabywa różnych pięter, że tak powiem, i związków. Staje się naturalnym środowiskiem dlatego, aby najbardziej delikatne, tak? I wymagające w przypadku człowieka to jest zawsze bardzo długi, długi czas rozwojowy, wymagające długiego rozwoju, te najdelikatniejsze osoby, tak? Znajdowały pierwsze przyjęcie jakby w terenie już zorganizowanym, nie przez kogoś, kto, nie wiem, zorganizuje, prawda, jak czasami sobie w idealnym państwie ktoś by rozumiał takie przestrzenie takich idealnych domów dziecka, prawda, tylko właśnie domów, w których ludzie się mają szansę rozwijać. Dzisiaj żyjemy zresztą pod naciskiem bardzo negatywnych wyobrażeń wobec domu, tak? Kultura masowa jest i program, który jest obecny w niej, jest pełen podejrzeń wobec domu, wobec rodziny. Czasami dlatego, że istnieją zwyczajnie w ludzkim życiu jakieś rzeczy złe również, tak? Również dysfunkcje, różne deficyty, ale te deficyty są od razu przekładane na całość. Jednym z dorobków naszej cywilizacji, mówię tu cywilizacji chrześcijańskiej, jest to, że rodzina została wydobyta z tego przestrzeni rodu, prawda, i można powiedzieć także tej politycznej rodowości, tak, że zgodnie z tym, co w Ewangelii Chrystus mówił o odejściu, tak, ze swojej rodziny, tego, kto zawiera ten nowy małżeński związek, tworzy nową rodzinę, to zgodnie z tą nauką przebijała się stopniowo również do pewnego obyczaju społecznego ta prawda, że rodziny są pewnym podmiotem, że małżeństwa i budowane wokół nich rodziny są podmiotem, który musi być szanowany pierwszorzędnie. Nie ma tego pośredniego szczebla od, nie wiem, od państwa przez ród do małżeństwa, tylko jakoś w większym stopniu relacja jest między państwem, wspólnotą polityczną a rodziną. I chociaż ty na początku mówiłeś o tym, że istnieje taka, mówię o naród, prawda, że istnieje takie jakby zwielokrotnienie wspólnoty rodzinnej, to chyba lepiej byłoby mówić, zwracać uwagę, że każda z tych wspólnot, wspólnota polityczna czy narodowa i wspólnoty rodzinne, mają jakby swoją własną strukturę, swoją własną naturę. Jedna nie jest jakby ponad drugą, jedna nie jest zwielokrotnieniem drugiej. Ani państwo nie jest po prostu ruchem, nie jest po prostu zwielokrotnioną rodziną, to nie bylibyśmy w jakimś błędzie, ani w drugą stronę, prawda, rodzina nie jest jakimś z kolei pomniejszonym, minimalnym państwem.
Mhm. No tak, ale chciałbym Was trochę docisnąć o ten temat naszego sprzeciwu wobec no, chociażby związków partnerskich. Tak? Dlaczego to szkodzi rodzinie, tak? Bo no bardzo często można spotkać się z takimi głosami wręcz właśnie wyśmiewającymi nasze stanowisko. No jak tam dwóch homoseksualistów niszczy normalną rodzinę, tak?
No to nawet na tym, to do kultury masowej weszło, bo to w tym...
Jak to się odbywa? I to warto było... I widzę, że do ludzi bardzo często przemawia ten argument, że z jednej strony mówią, oczywiście rodzina jest wielką wartością, ale z drugiej strony, dlaczego mielibyśmy zakazywać miłości, prawda?
Tak.
Miłość jest miłość, to znamy te wszystkie hasła, tak?
No, to w tym. Ja mówię, to już taka ta indoktrynacja wchodzi do kultury masowej, bo to w jednym z odcinków Newsroomu bodaj, tam Will McAvoy, ten główny bohater, dziennikarz, taki Tomasz Lis trochę, <laughs> amerykański, prawda, dociska i wyśmiewa się.
Tak, jak najbardziej.
On się tam nie pojawia. I o ile pamiętam, bez senatora Santoruma, czyli zupełnie realnej postaci, który powiedział był, że legislacja homoseksualna zagraża jego rodzinie i tak dalej.
Tak.
No i tam McAvoy, jak to zagraża, w czym zagraża i tak dalej. Ja znowu od kultury masowej przejdę do historii osobistej.
Tak.
Ja miałem taką bardzo dla mnie ciekawą rozmowę bodaj 29 lat temu chyba. To był taki program animowany przez Wiesława Walendziaka, ale prowadzony przez Monikę Olejnik, Lewiatan, gdzie Odbyła się taka dyskusja na temat wtedy rejestracji prawnej stowarzyszeń homoseksualnych, bo to było na tym etapie jeszcze bardzo niskim.
Mhm. Aha. Tak, tak.
Tam uczestniczył świętej pamięci marszałek Kozakiewicz, który był takim wielkim promotorem tego postępu obyczajowego, jednym z pierwszych jeszcze w PRL-u, ksiądz Nowak, kamilianin jako diakon, ksiądz Paczos, marianin i działacze homoseksualni, i dwóch działaczy homoseksualnych i tak dalej.
Mhm.
Ja w tej dyskusji powiedziałem, że problem polega na tym, jaki przyjmujemy paradygmat, że jeżeli przyjmiemy, że relacje homoseksualne są tak samo naturalną, aprobowalną moralnie, społecznie formą życia jak rodzina, no to przyjmując logicznie takie założenie, taki paradygmat, że to są dwie porównywalne, równoprawne formy i tak dalej, to musimy tej drugiej przyznać wszystkie kompetencje wynikające z rodziny, no bo skoro płacą podatki, mają prawo do tego, żeby ich związki rejestrowano i przyznano im prawo małżeńskie, to również mają prawo do adopcji, no bo ponieważ są również rodziny naturalne, które tam ze względów fizycznych no nie mają dzieci i tak dalej, więc prawo do adopcji mają, skoro mają prawo i do małżeństwa, i do adopcji, to mają prawo do prezentacji tego sposobu życia w szkołach i tu już docieramy do problematu senatora Santoruma i jego dzieci w szkole. I muszę powiedzieć, że w jednym się myliłem. W jednym się myliłem, dlatego że bardzo często niedobrze w naszych czasach jest doprowadzać rozumowanie do ostateczności, bo po pierwsze dlatego, że to się bardzo często dzieje, a jak się już zacznie dziać, to idzie dalej. Bo jednego nie zauważyłem, to znaczy tego, że to uderzy na końcu w wolność słowa. Że skoro przyjmujemy taką moralność publiczną, nową, to pojawia się pojęcie homofobii, prawda? I okazuje się, że kontestacja takiego porządku, na przykład mówienie o tym, że rodzina jest naturalną formą, która musi być chroniona również przed imitacjami prawnymi, przed relatywizacją prawną i tak dalej, na końcu będzie prowadzić do atakowania jako przeciwników liberalnego porządku społecznego konkretnych ludzi, którzy to krytykują i z tym do czynienia mamy coraz częściej. No, taką klasyczną sprawą i bardzo starą, bo to znowu no, sprzed 20 lat to jest Rocco Buttiglione, który, prawda, z wzorowym chadeckim konformizmem mówił, przesłuchiwany, czy jako komisarz Unii Europejskiej był delegowany przez Republikę Włoch, przez rząd Berlusconiego, niedawno zmarłego, Jaki będzie jego stosunek do związków homoseksualnych. On taką mantrę powtarzał chadecką: jestem demokratą, będę wykonywał wszelkie demokratyczne prawa. Nawiasem mówiąc, to jest taka, ta mantra chadecko-postępowa, ona jest taka postdemokratyczna. Bo właśnie moim zdaniem, logicznie biorąc, powinien był powiedzieć, jestem demokratą, a więc będę dążył do demokratycznej zmiany tego prawa. Ale on nie, on konformistycznie, że on będzie wykonywał i tak dalej. No ale go cisnęli, że jest katolikiem i tak dalej, no, znanym specjalistą od myśli społecznej, filozofii w ogóle, Jana Pawła II. I tego, no jak on powiedział, no jako katolik ja uważam, że to jest grzech. No i wtedy wybuchła bomba, że ktoś, kto uważa, że homoseksualizm jest znowu świętej pamięci ojciec Zięba, prowincjał Dominikanów, zafrasował w Tygodniku Powszechnym bodaj, że tak kategoria grzechu nie jest kategorią, którą należałoby wprowadzić do debaty publicznej, ale przecież gdyby chodziło tylko o grzech, to pewnie nie tego. No, gdyby, nie sądzę, że gdyby był jakiś muzułmański kandydat do Komisji Europejskiej, co jest bardzo możliwe dzisiaj, no, tak. W końcu skoro mamy premiera hinduistę, <laughs> wprawdzie nie w Unii, ale w jednym z największych państw Europy, to wszystko jest możliwe.
Już poza Unią, tak, zdecydowanie.
Gdyby powiedział, że no, on je baraninę, ale nie je wieprzowiny, nie sądzę, żeby to wywołało akurat to, że to jest grzech i tego. To. Tylko chodziło o to, że tak naprawdę rozpoznano, że Buttiglione powiedział, że to jest moralnie złe, że moralnie tego nie akceptuje, że taki jest jego sąd moralny, że taki jest sąd katechizmu katolickiego, etyki chrześcijańskiej i tak dalej. Mógłby też się powoływać na wiele innych przykładów, ale on nie chciał się tym grzechem zasłonił, prawda? Zasłonił się tym grzechem i no, wybuchła bomba i w ogóle on nie mógł wejść do Komisji Europejskiej, zmieniono jej skład i tak dalej. No i to jest ta ostateczna konsekwencja, o której mówiłem w tym programie Lewiatan, że jeżeli przyjmiemy ten paradygmat, to musimy zmienić całe ustawodawstwo, musimy zmienić wychowanie publiczne, ale również musimy zmienić, zmienia się również polityka państwa, nie tylko kulturalna, ale powiedziałbym polityka kulturowa w stosunku do podstawowych wartości społecznych, bo skoro podstawową wartością społeczną staje się promocja tego sposobu życia jako nie dość obecnego, zasługującego na większą obecność, na wartościowanie i tak dalej, to jednocześnie trzeba zwalczać i to coraz bardziej tak zwany ekskluzywizm rodzinny, czyli przekonanie, znowu wrócę do tego, że rodzina jest unikatową formą życia, która musi być w swoich kompetencjach uznana przez społeczeństwo, chroniona i która dodatkowo powinna być wspierana, dlatego że wypełnia niezastępowalne funkcje.
No tak, ale to zwróćmy uwagę, prawda, że to, o czym mówisz, ten moment takiego pójścia do przodu z tym, że już nie chodzi tylko o zapewnienie możliwości kultywowania jakiegoś sposobu życia, tak, ale również tworzenie wokół tego sposobu życia takiej przestrzeni ochronnej, tak, w edukacji i tak dalej.
Tak, tak.
Że to jest oczywiście moment, w którym wielu starych liberałów, czy liberałów tego dawniejszego, czy konserwatywnych liberałów, jak to się proszę mówić, to oni
Tak, tak. Ale liberalnych konserwatystów.
otwierają szeroko oczy i są zaskoczeni, bo oni właśnie myśleli, że to będzie tak, że przestrzeń publiczna i przestrzeń prywatna są rozdzielone otchłanią i nie ma przejścia między jednym i drugim. A to byli tacy w tej dyskusji, o której mówiłeś, byli ludzie, którzy mówili, nas nie interesuje, co tam się wyprawia w prywatnej przestrzeni, interesuje nas tylko to, żebyśmy o tym nie mówili w przestrzeni publicznej. Ale weszliśmy w inny etap, prawda? Tego, w którym klasyczny liberalizm przestał być klasycznym liberalizmem, albo raczej może wydobyły się z niego jego najbardziej ekspansywne, tak, wątki, tak.
Tak, wątki ograniczane przez kulturę, w której powstał i to.
To stary, mądry
Kultura się rozpadała, liberalizm rósł. I to.
koncept, że właściwie tej mentalności liberalnej, rzadko sobie zdajemy z tego sprawę, mentalność liberalną od rozmaitych konceptów totalitarnych różniła bardzo często, różni tylko to, że liberalizm z jakichś względów nie czuł się zobowiązany do podejmowania tego rozbijania tak, zastanych struktur, tylko jakby przyjmowano, że to one się będą same stopniowo reformowały. Natomiast my jesteśmy w tej chwili w etapie, w którym jednak rzecznicy liberalizmu zdecydowali się wziąć do ręki siekiery, tak? To <laughs> i po prostu uznać, że te struktury trzeba rozbijać i mają za sobą całą logikę tej liberalnej etyki, bo ona, i to chyba trzeba sobie tutaj wyraźnie powiedzieć, bo to ona ostatecznie motywuje to, że jeśli dobrem człowieka jest po prostu zaspokajanie dowolnie zdefiniowanej satysfakcji, odłączonej od jakichkolwiek działań realnych, od jakichkolwiek jakby również skutków moralnych, prawda? Tylko stan zadowolenia, tak? To zapewnianie jednostkom we wspólnocie tego stanu zadowolenia jest oczywiście bardzo kosztowne, to jest jedna historia, ale także okazuje się na naszych oczach, że jest przede wszystkim bardzo szybko wymaga takiej totalitarnej restrukturyzacji społeczeństwa, że każdego trzeba pilnować, żeby wiesz, dbał o swoje zadowolenie.
No tak, ale jedną rzecz warto zwrócić uwagę na taki moment realnej obserwacji społecznej, dlatego że my w tej chwili mówimy cały czas o tym, że idee mają konsekwencje i że to nieuchronnie do tego prowadziło i że trzeba już w tej chwili widzieć również te najdalsze, nawet te dla wolności słowa i tak dalej. Ale moim zdaniem warto jeszcze obserwować realne działanie tego ruchu, które pokazuje, że nie mamy do czynienia z ruchem emancypacyjnym rewindykującym na przykład współczucie i rozwiązanie jakichś praktycznych problemów w realnie istniejącym społeczeństwie, w realnej kulturze takiej, jaka jest, tylko z ruchem, który w sposób solidarny z innymi ruchami kontestującymi cały porządek moralny dąży do jego rozbicia. I najlepszy przykład, a kuriozalny, to jest obecność aktywistów homoseksualnych w ruchu aborcyjnym. Ja mówię, no co jak co, ale nawet już nie tylko dwóch mężczyzn, ale dwie kobiety, no, im nie grożą niechciane ciąże w ich relacji, tak zwane, że zagrożenie niechcianych ciąż. To nie jest ich problem, wręcz przeciwnie. Ten ruch rewindykuje, że się czuje głęboko upośledzony tym, że no niestety no działa w takich uwarunkowaniach naturalnych, że dzieci tutaj nie ma. A nagle się okazuje, że na przykład tej rewindykacji adopcji homoseksualnych towarzyszy bardzo aktywne zaangażowanie i pełnowymiarowa solidarność z ruchem aborcyjnym. No na przykład no ten słynny przypadek Margot czy Margota i tak dalej, atak na furgonetkę obrońców życia, no to można powiedzieć, że to jest taki emblematyczny dobry obrazek, który to pokazuje. Także my nie mamy tutaj do czynienia z rozwiązywaniem jakichkolwiek praktycznych problemów. Co więcej, wysuwanie pewnych praktycznych propozycji, opisywanie ich, budowanie jakiegoś opisu sytuacji społecznych, w których one są potrzebne, odwiedziny w chorobie i tak dalej, rzeczy, które są zupełnie rozwiązywalne na innym planie. Wszystko jest tylko pretekstem do udziału w pełnowymiarowej rewolucji społecznej, której poszczególne składniki są w sposób bardzo zawzięty, solidarne między sobą, przeciwko temu, co chcą usunąć, to znaczy cywilizację życia i rodziny.
Czyli tak puentując, można powiedzieć, że cały polityczny ruch homoseksualny tak naprawdę nie jest nastawiony na to, żeby dowartościować swój styl życia, tylko tak naprawdę rozmontować cywilizację opartą na życiu, tak żeby rodzina, na rodzinie, tak żeby rodzina stała się tylko jednym z takich elementów rozmaitych tych tożsamości liberalnych, jakie dzisiaj obserwujemy. Można powiedzieć, że jest to taki proces tak zmierzający do też osłabienia jednostki. Jednostka wyjęta z rodziny, poddana różnym tylko emocjom, czy właśnie poszukiwaniu satysfakcji, no to też jest łatwiejsza do sterowania przez władzę. Dziękuję Wam za tę rozmowę. A to był program Teraz i Zawsze, w którym sprawy ważne teraz zawsze oglądamy z perspektywy tego, co ważne jest zawsze. Zachęcam Państwa do oglądania filmów na naszym kanale Afirmacja, także czytania tekstów na portalu Afirmacja Info, do przeglądania też naszych dawniejszych treści. Staramy się, by one były aktualne zawsze, by nie były tylko bieżącym komentarzem. Dziękuję za uwagę. Tomasz Rowiński.